Poszedłem z małą na molo Pełna saseta, relaks, full, uderzam w solo Uwiaczyłem małą zimną Coca-Colą A ona mnie, mentolowy Marlboro. Zgrywam ekspert, ekspert dżentelmena Polecę wierszy pełen czat, tak jest wena Teraz na serio mam ci coś do powiedzenia w moim rytmie na tylnych siedzenia będę brał Cię w Nie? Cię e -e. Ehe Będę brał Cię w faucie Cię Ehe Amerykano pseudo potacie Handlował waflem na plaży w Juracie Miał cztery wódki jak była draka, cała sala szła za nami. Skąd mam wranglery? Heh, pyta się ona. Ja się uśmiecham i mówię Baltona. Weź daj mi rękę. Słodka jak z miodu. Wezmę cię w aucie na sto różnych sposobów. Będę w cię! W, w aucie, nie? Cię. A, a. Ehe. Ja w Wiktorii piję balantańsa Każdy tu wie, że jestem królem tańca Na fliperach mam wszystkie rekordy Jak ktoś się dzieli, to tylko forty forty 20% pobiera tutaj kasa Ruda Grażyna, ty jesteś ekstra klasa

ja trzymam bufet i mam uchłady. Gość płaci marka, mam wolny rynek. Twoja sukienka w kolorze landrynek. Już po fajrancie do tych dłoni. Szatnia mi, mi rafioli. Będę brał cień, Cię. Cię. Dzięki za obejrzenie filmiku dajcie komentarze i opinie.